35 lat temu, w sercu Śląska, zaczęła się historia, która miała zmienić oblicze polskiego górnictwa. Rok 1991. Polska znalazła się w środku transformacji. Ówczesne hasło, tak zwane 3 razy S, lansowało samodzielność, samorządność i samofinansowanie, a gospodarkę miała napędzać niewidzialna ręka rynku. Górnictwo, niegdyś król polskiej gospodarki, stanęło w obliczu największego kryzysu. Mrożenie cen węgla skutkowało relatywnie niskimi kosztami energii, co bezpośrednio przekładało się na ograniczanie hiperinflacji. A tymczasem samodzielne kopalnie tonęły w długach. Kiedy wydawało się, że wszystko upada, grupa ludzi, przewodniczących rad, dyrektorów kopalń i naukowców, postanowiła działać. Nie czekali na cud, tylko powiedzieli: „Musimy się zorganizować i wspólnie przeciwdziałać niekorzystnym trendom”. Tak narodziła się Górnośląska Izba Górnicza. Choć nikt nie wiedział, co z tego wyjdzie, w tej grupie ludzi była wiara. Wiara w to, że jeżeli będą razem walczyć o swoje, to stworzą fundamenty pod coś, co przetrwa w tamtych czasach, kiedy wolny rynek dopiero się kształtował. Z dnia na dzień, z człowieka na człowieka, z kopalni na kopalnię, wpływ Izby rósł. A potem rozszerzyła swoją działalność. Z Górnośląskiej Izby Górniczej powstała Górnicza Izba Przemysłowo-Handlowa, która już po 2 latach miała w swoim gronie przedsiębiorstwa z całej Polski. I to był początek jej drogi. I chociaż wielu patrzyło na to z niedowierzaniem, oni wiedzieli, że na Śląsku nie ma rzeczy niemożliwych. Górnicza Izba Przemysłowo-Handlowa od samego początku stała na straży interesów polskiego górnictwa i jego otoczenia. I chociaż nie zawsze było łatwo, to dzisiaj można już powiedzieć, że z perspektywy czasu było warto. Było to 35 lat intensywnych działań, budowania relacji, dialogu i spotkań. Dzięki nieustannej pracy nad umacnianiem pozycji Izba zyskała zaufanie nie tylko w Polsce, ale także na arenie międzynarodowej. Oprócz takich spotkań wewnętrznych, jak walne zgromadzenia czy posiedzenia rady, przedstawiciele Izby regularnie uczestniczyli we wszystkich liczących się w branży gremiach gospodarczych i naukowych. Do dziś Izba współpracowała z 20 rządami RP, aktywnie uczestnicząc w procesach legislacyjnych mających wpływ na sytuację branży. Jednak krajowa polityka gospodarcza to tylko jedna z dróg, którymi Izba podążała. Z pełnym przekonaniem organizacja zawsze starała się otwierać dla swoich członków drzwi na świat, organizując misje gospodarcze. Kazachstan, Chiny, Mongolia, Wietnam, Indie, Indonezja, Australia. To tylko niektóre z krajów, gdzie polskie doświadczenie, wiedza, a także maszyny oraz urządzenia górnicze zostały docenione. W Izbie goszczono także liczne zagraniczne delegacje, które miały możliwość zapoznania się zarówno z polskimi kopalniami, jak i innymi firmami z otoczenia górnictwa. Te spotkania były doskonałą okazją do budowania międzynarodowych relacji.
Izba zyskała uznanie także w instytucjach i organizacjach międzynarodowych, takich jak Euracoal czy Międzynarodowa Agencja Energetyczna, gdzie do dziś aktywnie bierze udział w tworzeniu globalnych standardów. Górnicza Izba Przemysłowo-Handlowa zawsze miała świadomość, jak kluczowa jest edukacja dla przyszłości branży. Dlatego też organizowała liczne konferencje, seminaria i szkolenia, w tym swoją sztandarową konferencję, jaką od 17 lat jest Szkoła Zamówień Publicznych. Zawsze chętnie angażowała się również w targi, wystawy oraz inne wydarzenia branżowe, gdzie jej przedstawiciele dzielili się swoją wiedzą i doświadczeniem. Dzięki temu Izba budowała mosty między różnymi sektorami, kreując przestrzeń do współpracy i wymiany najlepszych praktyk. Ale edukacja to przecież nie tylko szkolenia, to także inspiracja do działania. A co może być bardziej inspirującego niż nagradzanie nowatorskich działań w górnictwie? Konkurs Górniczy Sukces Roku, który Izba organizuje od wielu lat, to wyjątkowe wyróżnienie dla firm i instytucji, które na co dzień stawiają na innowacje i ekologię. To również hołd dla tych, którzy pozytywnie kształtowali polskie górnictwo. Każdy laureat tego konkursu jest żywym dowodem na to, że transformacja w górnictwie jest możliwa, tylko trzeba mieć odwagę, żeby wyjść poza utarte schematy i wprowadzać nowe rozwiązania. Górnicza Izba Przemysłowo-Handlowa w swoich działaniach wychodzi także poza górnictwo węglowe, czego przykładem jest udział w projekcie Branżowe Centrum Umiejętności Górnictwo Rud 4.0, w ramach którego Izba zorganizowała, między innymi, wirtualne targi pracy, wizyty studyjne oraz konferencję Bezpieczny i innowacyjny przemysł wydobywczy rud metali Surowce 4.0. Wszyscy zdajemy sobie sprawę, że transformacja sektora paliwowo-energetycznego i regionów górniczych jest nieunikniona. Dlatego Izba aktywnie uczestniczy w projektach takich jak Regionalne Obserwatorium Procesu Transformacji. Wspólnie z przedsiębiorcami, naukowcami i instytucjami Izba organizuje i współorganizuje spotkania, wizyty studyjne i kawiarenki transformacyjne, aby dostosować proces transformacji do realnych potrzeb rynku pracy i regionu, dbając o to, by był on efektywny i sprawiedliwy dla wszystkich. Górnicza Izba Przemysłowo-Handlowa to historia, która wciąż się pisze. Przyszłość, jaka przed nią stoi, jest niewątpliwie pełna wyzwań, którym na pewno będzie stawiać czoła z determinacją. Pamiętając o swoich górniczych korzeniach, Izba powoli przekształca się w lidera sprawiedliwej transformacji sektora paliwowo-energetycznego. Dlatego po raz kolejny rozszerzyła swoją działalność i obok dotychczasowych zadań będzie starać się pełnić funkcję Centrum Zielonych Technologii, Innowacji i Bezpieczeństwa Energetycznego. Misja Izby na kolejne lata będzie bardzo szeroka. Od integracji biznesu, nauki i samorządów wokół wyzwań przyszłości, po stabilność i bezpieczeństwo systemu energetycznego Polski. Górnicza Izba Przemysłowo-Handlowa. Razem ku przyszłości.